No to witam wszystkich serdecznie. Simon z tej strony. I oto kontroler. Ups, przyciszymy trochę. Po bokach końty, czyli do dorzucania kredytów z jednej strony i z drugiej strony można ewentualnie sobie flipera zagrać. Kontroler zrobiłem sam, <clears throat> bo szukałem na różnych eBayach, nie eBayach, Allegro i innych rzeczach i wszystkie kontrolery po prostu mają układ, że tak powiem, guzików ze Street Fightera, czyli trzy guziki i trzy guziki, bądź cztery i cztery. Nie lubię takiego układu, bo po prostu nie odpowiada mi i taki po prostu mi się wydaje, że tak naprawdę jest zrobiony jakby pod rękę, tak? Że możesz wszystkie guziki obsługiwać jakby nawet nie odrywając dłoni od tego. Dlatego właśnie taki układ. No i Mortal Kombat po prostu generalnie lubię, więc Mortal Kombat, yy, jeżeli chodzi jakby o tło tutaj, tak? Mortal Kombat dwa takie trochę kamienne, Mortal Kombat trzy takie też coś w tym, w tym, w ten design, także nie bardzo. Tutaj się generalnie najwięcej dzieje, także przycisk Run, który jest nieopisany, on występował dopiero od Mortal, Mortal Kombat trzy Ultimate, potem tam Trilogy nie wychodziło na automatach, ale także generalnie jest zrobione pod wszystkie Mortale, bo jedynka po prostu była bez tego przycisku, bo przycisku jedynka i dwójka nie obsługiwały przycisku bieg. Czekałem długo na kable, bo na początku miałem robić sobie na padach, takich padach zwykłych z U S B, ale wtedy jak robisz na padach z U S B, bądź są płytki do kupienia, yy, płytki są do kupienia takie, że po prostu masz jakby dwa kable, tak? Jeden kontroler ma jeden kabel, drugi kontroler ma drugi kabel. Nie chciałem tak, bo po prostu chciałem, żeby na jednym kablu było wszystko i no i tyle. Plusy i minusy. Plusy takie, że po prostu jeden kabel do jednego U S B. Minusy takie, że w razie czego jakby ci się zepsuł jeden kontroler, a masz po prostu dwa kable, no to po prostu odpinasz ten jeden, który ci nie działa, podpinasz z drugiego pada i jakby, znaczy z drugiego kontrolera i po prostu możesz grać. Tutaj jak ci padnie płytka, no to koniec. Ale myślę, że jak, myślę, że nie padnie. Jak padnie, to po prostu nie wiem, albo będę zamawiał jeszcze jedną, albo będę po prostu kombinował, że będę lutował do płytek z pada. Czy działa? Tu mamy Mortal Kombat. Uwaga, rzucimy kredyt. Na razie nie. Player jeden, player dwa. Ops, jeszcze raz player dwa. O. Ciężko jest ogarnąć trochę ten, ten, może tak teraz. Zaraz, Wojtek. Zaraz to jest jeden niżej może.
Jest trochę duży ekran, także po prostu ciężko, ciężko to ogarnąć, żeby było w jednym tym. Muszę to po prostu potem na statyw wziąć, ale
To to ja też chcę.
spróbujemy na razie jedną ręką.
Ja też chcę grać.
Wojtek, zostaw to.
Ja też chcę.
Tu mi syn przeszkadza. O. Także na gameplaye później w razie czego zapraszam, także będą na pewno i retro, i nie retro, bo parę konsol jest do ogrania, także co widać na dole, łącznie ze starym telewizorem, bo nie wyobrażam sobie grać na przykład na grach z PlayStation jeden na, na dużym ekranie, bo to po prostu wygląda strasznie, tak? No, syn już tutaj się zabrał. No to uwaga, jeszcze spróbujemy coś zrobić jedną ręką. Bams! Także do zobaczyska i czekajcie na następne filmy. Pa, pa!